Co ty tam kombinujesz?
Serdecznie witam, Nasze Sprawy dwadzieścia cztery, studio naszej tutaj telewizji wiejskiej i przy okazji od razu chciałem też zaprezentować, bo tutaj w tym samym studiu, studio mieści się też redakcja gazetki wiejskiej Nasza Wieś. Gazetkę tą w poprzednim odcinku informowaliśmy, o czym będzie numer, czym się zajmujemy. Teraz zobaczmy, tak wygląda już wersja, która została wydrukowana. To ładny, kolorowy, że tak powiem, materiał. To jeżeli chodzi o wieś, skalę wsi, to trzeba też to może docenić, podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do tego, żeby ta gazetka powstała. A jak już mówiłem, tak, tak, powstaje ona też już, tak jak mówiliśmy, od dwa tysiące siódmego roku.
Jest darmowa?
W gazetce Nasza Wieś, ostatnim numerze, to był pięćdziesiąty pierwszy numer już tej gazetki, a pierwszy numer z dwa tysiące piętnastego roku. Zajmowaliśmy się tematem szkoły w Piecach, a może nie tyle co szkoły, a zespołu oświatowo-wychowawczego. I teraz na początku jeszcze, przepraszam, ale powinienem przedstawić tutaj obecnego pana Marka Romanowa, który tutaj w tej gazetce akurat miał artykuł, to był właśnie głos sołtysa, to jest standardowy artykuł, tekst, który zawsze on tutaj się zamieszcza, jest zawsze zamieszczany, przepraszam. I pan Marek Romanów, którego tutaj obecnie mamy, jest też przy okazji tutaj, tak jak mówiliśmy, radnym. Do niedawna jeszcze był przewodniczącym komisji rewizyjnej w gminie, tak?
Nie.
Przed...
Komisji do Spraw Budżetu, Finansów.
Do spraw budżetu finansów, tak. No niestety, tak jak informowaliśmy, yy, z, z uwagi na to, co się ostatnio u nas w Radzie dzieje, a mianowicie yy, działania wójta zmierzają do tego, żeby zlikwidować zespół oświatowo-wychowawczy w takiej statucie, w takiej formie działania, jak on obecnie występuje, a zastąpić to po prostu innym tworem. Znaczy na razie jeszcze nie wiem dokładnie, o co chodzi. Yy, chodzi o pieniądze, chodzi tutaj o oszczędności, chodzi, tak jak mówiliśmy tutaj w gazetce też było przytaczane i we wcześniejszym numerze Kaliskiego Gońca, którego tutaj mamy, właśnie jeszcze pokażę go, przy okazji to jest gazetka, która wydawana jest przez Urząd Gminy. To już mówiliśmy, że to bezprawnie notabene, ale to już palicho. Chodzi o coś takiego. W ostatnim numerze naszej gazety Nasza Wieś zamieniliśmy tutaj trzy teksty. Trzy teksty pochodziły, cztery właściwie, to były teksty od pana Zbigniewa Toporowskiego, który wtedy jeszcze był przewodniczącym Rady Gminy Kaliska, jest radnym tutaj z naszej wsi, pani Zofii Czarnowskiej, która była, jest przewodniczącą Komisji Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych Rady Gminy Kaliska, jest też radną tutaj z naszych miejscowości. No i oczywiście tutaj jak przedstawionego kolegi Marka Romanowa, sołtysa naszej wsi. Dokładnie. I teraz od tamtego momentu, tak jak mówiliśmy, odbywało się już zebranie, się odbyło jedno. Na tym zebraniu, tutaj prowadził to zebranie tutaj pan Marek Romanów. Powiedzmy Marek, bo było co ciekawe, ja też powiem od siebie, oczywiście na tym zebraniu byliśmy. Następne zebranie już będziemy też rejestrować kamerą, żeby po prostu każdy mógł się przekonać, co się na zebraniu dzieje, jak to wygląda. Był obecny oczywiście wójt i co ciekawe, był to termin bardzo ciekawy, bo piątek wieczorem, to była osiemnasta trzydzieści godzina.
Ciepło.
Bardzo ciepło, osiemnasta trzydzieści w piątek to jest akurat pora, gdzie jak ktoś na wsi mieszka, to wie, że to piwo, jezioro, tu mamy jeszcze bardzo dużo jezior turystyczne, że tak powiem, walory są tych okolic ogromne, w związku z czym ludzie by tam spędzili czas, ale To zebranie było ciekawe, stu trzydziestu, ja chyba się nie wpi-, nie zdo-, bo lista była, ja nie zdążyłem się wpisać, ale też byłem.
Po weekendzie jest. stu trzydziestu mieszkań-, mieszkańców.
Także yy, było bardzo duża frekwencja, co jest naprawdę ewenementem, bo tu się zdarzały zebrania po trzydzieści, czterdzieści kiedyś, natomiast tutaj widać, ta sprawa bardzo ludzi interesuje, jest żywo przez nich komentowana i było bardzo duża frekwencja, była bardzo duża frekwencja. Yy, oprócz tego, że były osoby, które się, że tak powiem, podpisały na tym zebraniu jako listę obecności, ale były też osoby z zewnątrz, bo byli radni z gminy Kaliska, z sąsiednich miejscowości wchodzące w skład tej gminy. No i tematy, które tam poruszaliśmy, to był pierwszy, to był jeden jedyny odnośnie właśnie tego likwidacji zespołu oświatowo-wychowawczego. To może coś więcej o tym powie pan Marek, bo Marek wtedy komentował to, na bieżąco prowadził to zebranie i no, no wie, wie więcej, powiedzmy.
Proszę Państwa, ze względu na sytuację, która zaistniała, w marcu z plotki zrobiła się rzeczywista prawda. Pan wójt wszelkimi sposobami dąży do likwidacji naszej placówki, żeby przenieść tę placówkę jako podfilię szkoły gminnej w Kaliskach. E, grom mieszkańców nie zgadza się, a zwłaszcza rodzice dzieci, które chodzą do naszej szkoły. Nasza szkoła jest e, sześcioklasowa, w klasach od dwunastu do piętnastu uczni. W tym roku uczniowie z naszej szkoły w, w egzaminie gimnazjalnym zajęli bardzo dobry wynik. Po, powyżej, tak, powyższy
Lepszy niż uczniowie z Kalisk. Co, te, co ciekawe, tak się wtrącę, bo tutaj w gazetce właśnie w Kaliskim Gońcu została przedstawiona sprawa nawet dokładnie odwrotnie, po prostu yy, to wiemy, jak też, jak to mówił statystyką, ten kto rządzi, to rządzi, że tak powiem, tymi mediami, no po prostu to jest coś takiego, yy, ewidentnie uczniowie z Pieców były tak, yy, osiągnęli lepsze wyniki na egzaminie, który był przeprowadzany, natomiast yy, został, tak, tak, a przedstawione w gazetce zostało to, nie, ja nie, nie mówię, że to była nieprawda, to, to była prawda, prawda inaczej po prostu, przedstawione w innym kontekście, w innym ujęciu, ale jeżeli chodzi o sprawę taką uczciwości zwykłej, to po prostu zostało to specjalnie przedstawione w inny sposób niż powinno być.
sytuacja odwrotnie. Tak, mediami chciał mydlić oczy i, i, prze, i najlepsza uczennica została.
Było to po prostu zrobione w sposób tak, żeby po prostu pokazać, że szkoła ta no gorzej, no po prostu taka typowa manipulacja, według mnie.
No, pan wójt manipuluje, manipuluje. Tak.
My teraz jeszcze chcielibyśmy też zaznaczyć, że to, co my mówimy, to są nasze subiektywne, moje, kolegi Marka, poglądy. Jeżeli ktoś się z nimi nie zgadza, to oczywiście ma prawo, może przyjść do nas do studia, zarejestrujemy, pokażemy. Zawsze, żeby była po prostu dyskusja, można było podyskutować i w jakiś sposób taki logiczny, z, oczywiście z poszanowaniem jakichś zasad tutaj poprowadzić. Tutaj jeszcze powiedzmy, bo taka sprawa wynikła, jak już jesteśmy i mamy tą możliwość tutaj skomentowania sprawy tej bieżącej, to wy byliście członkami też, bo co ciekawe, my, my, ja mówię my w sensie, że tutaj, bo my wspólnie popieraliśmy wójta, który w zeszłym, w zeszłej, tak, bardzo dobrze, broń Boże, złego słowa nie powiemy, pierwszą kadencję, którą miał, drugą, jak najbardziej, oczywiście,
Gospodarzył bardzo dobrze. Ekonomicznie nasza wieś podniosła się w szerokim zakresie. Centrum, świetlica, Piłkochwyty, boisko, tak, odnowione drogi,
zostało, tak, Przez te pięć lat, sześć, które ostatnio jest, to zostało to... Tak, to już zostało wprawdzie zapoczątkowane przez poprzedniego wójta, który też ciężko się nam współpracowało, ale wymogliśmy chociażby wtedy sprawa świetlicy, ale ona została zrealizowana.
tu tak,
Boisko zielone, tak zwane u nas to się nazywa zielone boisko, tam się ciągle odbywają i zajęcia te, które kiedyś też pod namiotem zapoczątkowaliśmy.
tak, i zimowe, dziewiąta kadencja w tym roku.
I się okazało tak, i oczywiście to było tak fajnie, bo to się ciągle sprawdza, ta formuła się bardzo cieszy dużym zainteresowaniem.
W tym roku siedemdziesiąt dzieci, sześćdziesiąt pięć wyjechało z opiekunami, z rodzicami do Fojutowa.
Tak, czyli widzimy, że ta forma, ta forma się
Także to, to, to jest potrzebna forma. Te dzieci nigdzie nie wyjeżdżają na żadnych kolonii, nie korzystają z żadnych innych form.
i pod, i co powiedzmy, ale to jest wszystko praktycznie robione oddolnie. To było tak sprawa, to nie jest tak, że gmina to sponsorowała kiedyś czy coś, tylko to na początku, początki pierwsze plus następne. Tylko dzieci! Tu mamy takiego pieska, który siedzi nam i tam przeszkadza trochę, ale to nic. I to jest robione wszystko, początkowo to było robione ze składek rodziców, później wiadomo, kiedy to się, że tak powiem, rozwinęło, to oczywiście i się sponsorów idzie pozyskać. Teraz to finansuje kto w głównej mierze? Z budżetu, mamy z budżetu złotych.
W głównym tysiąc pięćset złotych mamy w budżecie sołeckim, w ramach funduszu sołeckiego, z czego na rękę nam wychodzi dosyć to w mniejszej formie, bo oddajemy podatek i z tego organizujemy dożywianie plus wyjazd do Fojutowa.
Czyli każdy, kto wie, a to są czternaście dni, to są dwa tygodnie zajęć dla zorganizowania, jak ktoś się orientuje, to jest naprawdę...
Tysiąc złotych na rękę, to wiecie Państwo, jak trzeba gospodarzyć.
To inaczej powiedzmy, po, powiedzmy wprost, no bo po prostu pozyskujemy też pomoc i za co bardzo dziękujemy innym osobom, które się w to angażują, bo bez, bez ich zaangażowania, pomocy nie byłoby to możliwe.
Oczywiście.
I teraz zobaczmy tutaj, jak to działa. Za te tysiąc złotych, co tutaj my musimy tutaj zorganizować niejako te zajęcia, wydaje się też między innymi, bo to tyle mniej więcej kosztuje, bo się trochę na tym znam, wydawanie Kaliskiego Gońca i tu byśmy sugerowali już pierwsze oszczędności poczynić.
Prywatna gazetka wójta.
Dokładnie, nie wolno, zgodnie z ustawą o działalności samorządów gminnych, nie wolno, działalność inaczej, wydawniczej działalności nie może prowadzić gmina. Oni to obchodzą w ten sposób, nie tyle co oni, ale to wiele gmin tak robi, że piszą, że to jest bezpłatny informator Urzędu Gminy Kalicka. Nie ma czegoś takiego. Jest to gazeta normalnie zainteresowana jako periodyk, proszę zobaczyć, ma numer I S S N w Bibliotece Narodowej, tam gdzie się wysyła każdy egzemplarz, trzeba wysłać, to funkcjonuje jako normalne wydawnictwo. I tu byśmy sugerowali też przy okazji wójtowi, w ogóle wszystkim innym gminom, żeby po prostu, nawet jeżeli chodzi o wójta, to już konkretnie powiem, proszę nie prowadzić działalności konkurencyjnej wobec, wobec nas, bo my jako mieszkańcy tej gminy nie jesteśmy w stanie, my musimy sami to finansować, natomiast wy korzystacie z budżetu gminy, co jest nieuczciwe.
Bezpłatnie. Z budżetu gminy.
Chcecie sobie wydawać coś, na stronie internetowej sobie róbcie, to może, ale też to jest niepotrzebne po prostu. Jeżeli ktoś chce, oddolna ta inicjatywa powstanie. A jak nie powstanie, to znaczy nie ma takiego zapotrzebowania. I wracając do naszego tematu, powiedzmy jeszcze, zebranie było bardzo burzliwe i
No padło szereg e, pytań.
Różnych argumentów, pytań.
Pan wójt odpowiada, być może, albo no nie wiem, być może, nie wiem.
Być może to tak. Ja przypomnę sobie, za komuny była taka woda kwiatowa, być może i to tak wyglądało właśnie. Tak poperfumować coś tu, wziąć, z, po prostu.
Na sto procent pytań, może na dwa pytania pan wójt odpowiedział i to jeszcze być może. A na, na pewno powiedział, że zamknie to szkołę.
Ja, ja powiem ze swojej strony, że mi się jedna rzecz podobała, bo no po prostu jest to decyzja o zamknięciu szkoły jest niepopularna, ale pan wójt, trzeba przyznać mu już szczerze, że się cieszy bardzo dużą odwagą, że przyjdzie i wystąpi przy stu pięćdziesięciu ponad prawie przeciwnikach, wystąpi, to też trzeba docenić, ale z drugiej strony ja zauważyłem, że po prostu tak właśnie, tak jak spojrzałeś, że no po prostu się nauczył być gruboskórnym, to znaczy tak jak powiedział Marek, na, na, za, na żadne pytania nie są, nie utrzymujemy konkretnych odpowiedzi.
Za dużo się doglądał rancza.
No i dlatego właśnie może kiedyś sugerujemy, zapraszamy go tutaj do nas, porozmawiamy spokojnie w mniejszym gronie, na przykład przygotujemy pytania i też damy mu wcześniej, żeby też się mógł przygotować, żeby ta dyskusja była po prostu bardziej merytoryczna, bez emocji. No i po prostu no na pewno tą relację byśmy tutaj zrobili. Ale wracajmy jeszcze do jednego rzeczy, bo podczas zebrania, ciekawostka, tu mówiliśmy, yy, wy, naszych trzech radni, trzech radnych, pan właśnie Zbigniew Toporowski, Zofia Czarnowska i Marek Romanów, tworzyli też komitet wyborczy poparcia wójta. To było w pierwszej kadencji, jak teraz, kiedy drugą już sprawuję również. I, yy, że tak powiem, w gminie stanowiliście większość. Teraz, kiedy odeszliście, bo was dwóch z tego komitetu odeszło i co ciekawe, tutaj jest taka pewne rozdwojenie, bo ja już nie pamiętam nazwiska, ale wy dwóch odeszliście, została inna osoba, która też jest radną i teraz tak, ta osoba, ale to właśnie chciałem powiedzieć, że jest w komitecie poparcia wójta, natomiast tutaj artykuł mamy, panie wójcie, radni gminy Kaliska, tu pokażę, chodzi o ten artykuł i jest jednoznacznie przeciwko zamknięciu szkoły.
Jest jeszcze w komitecie? Tak.
Ja teraz się pytam, to dla mnie to jest po prostu zdrada. To jest to najzwyklejsza zdrada, po prostu no, jakieś honorowe wyjście to wy, czyli pan Zbigniew Toporowski, Marek Romanów, wy z tego komitetu wystąpiliście. Ty zrzekłeś się też również przewodniczącego funkcji i Marek i Zbyszek się zrzekł funkcji przewodniczącego Rady Gminy.
Komisji. Przewodniczący.
I teraz co ciekawe, też nawet zostało to w sposób taki troszeczkę też zmanipulowany, zrobione, gdyż yy, wy się dobrowolnie sami zrzekliście po prostu od razu honorowo, zrzekliście się tych stanowisk.
Oczywiście.
Natomiast wójt poddał to, yy, inne, czy tam inne osoby z komitetu wójta i radni poddali to tak jakby, że jako oni was odwołują, tak?
Tak.
Czyli to zostało tak też, to jest zmanipulowane.
To jest nieprawda. Zmanipulowane.
Także widzimy, tutaj chodzi o to i powiedzmy jedną rzecz jeszcze tu, jeżeli to by miało chodzić o pieniądze, bo tej pani, która tutaj po prostu została w tym w komitecie, to powiedzmy, ile wynosi dieta radnego?
trzysta trzydzieści złotych, a w przewodniczącym trzysta pięćdziesiąt.
trzysta, ile? trzydzieści, trzydzieści złotych, ale jeżeli się zasiada, czyli jest, rozumiemy, około dwudziestu do trzydziestu złotych różnicy, czyli nie wiem, czy te, te pieniądze przeważają, czy ty myślisz, że pieniądze?
Ja myślę, że tak. Że w poprzedniej kadencji raz dwadzieścia złotych, potem pan przewodniczący w zeszłej kadencji zrzekł się ze swoich, obawiając się jakiejś demagacji, sto pięćdziesiąt złotych dla pani, pani Czarnowska w tym czasie była jeszcze
Ja myślałem, tak, bo przewodniczącą, bo w pierwszej kadencji wiceprzewodniczącą, tak?
wiceprzewodniczącą.
Ja, ci, ja powiem tak od siebie, no ja myślałem, że już takich czasów nie dożyjemy, że po prostu jak za komuny to wiadomo było, że yy, Żeby jakieś stanowisko objąć, to byli, trzeba było być członkowie partii. Teraz jeżeli były osoby, które chciały te stanowiska sprawować, no to musieli po prostu w jakiś sposób kompromisy zawierać. I to było tak, że można było chodzić do kościoła, a by być członkiem partii, która oficjalnie w swoim statucie miała świato, że głosi światopogląd materialistyczny. No dla mnie to jest sprzecznością i to teraz jest kwestia, na ile to ktoś z sobą mógł pogodzić. Aczkolwiek partia tam w, w osiemdziesiątym szóstym, siódmym roku, kiedy już była w odwrocie, to dopuszczała, nawet takie było czasopismo Nowe Horyzonty, tam chyba pan Marian Orzechowski on się nazywał, on był jednym z sekretarzy K C P Z P R. Yy, mówił, że osoby wierzące mogą być w partii. No to takie już tworzyli różnego rodzaju zlepki. Widzę, że tutaj też tak można, że być, tak jak nawet były prezydent nasz mówił, jestem za, a nawet przeciw. I to tak samo wygląda. Jestem przeciwko likwidacji szkoły, ale jestem w komitecie, w komitecie, który popiera wójta, osoby, która po prostu zamyka szkołę.
Zamykają szkołę.
O, znaczy, może nie wiem, co zamyka, bo to nie od niego zależy tak do końca, ale dąży do tego, dąży do tego, żeby tą szkołę po prostu zlikwidować.
dwudziestego piątego na sesji, tak.
I teraz właśnie sugerujemy no tej pani, no po prostu, no ja nie wiem, ja po prostu, no, ja po prostu nie mogę tego zrozumieć. Z takiej zwykłych uczciwości, honoru, ale nawet już zdrady, bo teraz w tym momencie to jest zdrada, bo jeżeli, jeżeli we troje w gazecie, w gazecie, no i słyszymy, w gazecie jest artykuł, który jest przeciwko zamknięciu szkoły, a jestem w komitecie poparcia wójta, który do tej szkoły dąży, to dla mnie to jest coś nielogicznego. Także, czy masz Marek, ja tylko psa, ty mów tutaj, ja psa uspokoję.
Tak, proszę Państwa, ja myślę, że będzie e, bardzo trudna sytuacja, jeżeli z tego co wiemy, tam dwóch radnych z opozycji przejęło nasze stanowiska, przewodniczącego i, i szefa mojego.
Niestety takie mamy warunki. Pan Zbigniew Szarafin, on też już był wcześniej wiceprzewodniczącym, przewodniczącym.
Przed przewodniczącym kilka lat i, i pan Pryba Marek.
Tak. No wiadomo, to stanowiska to trzeba obstawić, ale no polecamy też zasta- zastanowić się nad tym, czy tak naprawdę, bo nawet prezydent w orędziu, kiedy inaugurował swoją prezydenturę, mówił o małych szkołach, żeby ich nie zamykać, bo zamknąć jest bardzo łatwo.
Oczywiście.
Odbudować jest trudno. Ja jestem dobrej myśli, gdyż wierzę w to, że jeżeli tutaj okupant sobie nie poradził z takimi sprawami jak szkolnictwo, później komuna nawet tego nie zrobiła, wierzę, że nie dopuszczą też i mieszkańcy, bo zawsze, zawsze arytmetyka jest niestety okrutna.
Alternatywne rozwiązania jeszcze są.
Tak, tak, ale arytmetyka też pokazuje, że sprawdzaliśmy możliwość odwołania w referendum wójta, który takie decyzje będzie formował, są nie jest aż tak dużo, gdyż ja powiem, przypomnę tylko, że w Piecach do głosowania jest uprawnionych ile? Tysiąc osób około, tak? Nie.
Nie, pięćset.
pięćset coś. No to i żeby odwołać wójta, arytmetyka pokazuje, że trzeba bodajże
tysiąc dwieście pięćdziesiąt głosów.
nie, nie, połowy tego, co było, dwie trzecie głosów, co głosowało.
Dwie trzecie, co głosowało.
Czyli to Mieszkańcy Pieców uprawnieni do głosowania przy dużej frekwencji, a frekwencja jest zawsze duża, plus zawsze jeszcze kilku z innych miejscowości okolicznych się znajdzie i myślę, że jeżeli by tak trzeba było, to też taką walkę podejmiemy. Także na razie dziękujemy i zachęcamy do odwiedzania naszej strony Nasza Wieś Info i popatrzmy, tak wygląda tutaj tworzona naszym sumptem gazetka wiejska. O, a tutaj mamy przykładowo w gazetce tej, tak również na stronie Dzień Dziecka jakby organizowany.
Dzień Dziecka.
I teraz jeszcze raz podkreślam, my to wszystko organizujemy tutaj za własne, że tak powiem, fundusze zbierane, no, przepraszam, legalnie czy nielegalnie, bo jak ktoś się orientuje, to wie, że nie do końca idzie tak zrobić, ale jeżeli ktoś chce poprzeć, to zachęcamy, że po prostu może wesprzeć.
Gdzie nas pan wójt nie odwiedzi, nawet na zajęciach rolnych nie robi.
Ja nie mówię o naszej redakcji, tylko mówię o samym po prostu sponsorowaniu tych imprez, które tam się u nas na Zielonym Boisku odbywają.
Cukierka można kupić.
Także na razie dziękujemy, do zobaczenia, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.